Osinów Dolny, godzina która? 26 po północy. Po odpalonych fajerwerkach wjeżdżamy na stację benzynową z McDonalda.
O, już nie jeżdżę.
I już mamy pełne parkingi. I tutaj najpiękniejszy widok. Wracamy do życia. Wypuszczone zbiorniki samochodów niemieckich. Wszystkie dystrybutory się świecą na czerwono.
No już widać, przystępują tam do
I kolejeczki. I wracamy do życia.
Ty, patrz.
Co? O, i kolejeczka.
Ja. Bardzo piękna.
Utrzymują dystanse, ładnie w maseczkach. I na zewnątrz też. Karny naród niemiecki.
Jaki
To jest 20 milionów. Ale jeszcze. 80 milionów.